Cześć, to Marcin Gamer, GAMES4ANDROID.PL. No dzisiaj mam dla Was grę typowo zręcznościową pod tytułem Gravity Don't Let Go. Gra, która tak naprawdę reklamuje najnowszy film, jak widzicie, z Sandrą Bullock i George'em Clooneyem, właśnie pod tytułem Gravity. Dobra, nim przejdziemy do rozgrywki, tradycyjnie pokażę Wam, co mam w opcjach. Krótki tutorial a propos, znaczy tutorial, instrukcja tak naprawdę a propos tego, jak sterujemy postacią w grze. No tutaj audio, możliwość oczywiście podgłośnienia lub ściszenia muzyki. Wideo tak naprawdę tylko i wyłącznie możliwość ustawienia jasności, niestety nie ma możliwości wyboru jakości grafiki. No i tutaj standardowo oczywiście też język polskiego niestety nie ma. No to przejdźmy do samej rozgrywki. No w pierwszej misji <clears throat> to się zaczyna tak, że siedzimy sobie tam na jakiejś platformie, na jakimś statku, zabawiamy się w naprawę tej naszej całej stacji kosmicznej. No i coś powoduje, coś tam uderza w ten statek, że wylatujemy w kosmos i razem z częścią statku, do której jesteśmy przypięci, musimy się odpiąć. No naszym zadaniem będzie tutaj klikanie możliwie jak najszybszym tempie wyświetlające się na ekranie kółka, żeby się od tego elementu uszkodzonego odczepić. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. No i udało się. Po cichu wam się przyznam, że robiłem to <laughs> 3 razy. Teraz będziemy musieli spowodować, żeby ten kosmonauta nam się przestał kręcić. Co nie jest jakoś specjalnie trudne, jak widzicie. Dobra, udało się jakoś w miarę ustabilizować jego lot. No i teraz będzie trzeba chłopaka troszeczkę jeszcze uspokoić.
No i złapać pion. No dobra, udało się ustabilizować teraz tego gościa. Następne zadanie będzie takie, żeby odnaleźć tutaj członka ekipy. <clears throat> No i oczywiście go uratować, bo on sobie gdzieś tam bezwładnie fruwa po kosmosie. Teoretycznie dosyć proste, ale to jest sterowanie tym kombinezonem. W przestrzeni kosmicznej trzeba przyznać, że do najprostszych nie należy. Postaram się wam to zademonstrować. Może jakimś cudem uda się gościa złapać. Muszę powiedzieć, jak na mój gust, to klimacik tutaj w tej grze jest niezły. Lubię takie katastroficzne akcje dziejące się w kosmosie. No i dobra, udało się. To teraz musimy zaholować swojego ziomka do bazy. Jak widzicie, na fajnej takiej lince go holujemy jak jakiś uszkodzony samochód. Nie wiem, czy to będzie widać na filmiku, ale graficznie to też wygląda naprawdę fajnie. No i dobra, uratowaliśmy naszego kolegę. To czas teraz otworzyć tutaj ten wlot, włas. No i zająć się kolejną częścią misji. W tej części misji musimy naprawić uszkodzone elementy tej całej stacji kosmicznej. Jak widzicie, po odpowiednim dojechaniu tutaj do uszkodzonego elementu pojawia się kółko, które trzeba przytrzymać. I on zaczyna się tutaj zabierać za naprawę.
Takich elementów do naprawy jest bodajże chyba gdzieś w granicach 4. Zwróćcie uwagę, że tutaj u góry pojawia się ilość tlenu, jaka nam została. No jeżeli <clears throat> nie naprawimy tego wszystkiego, tych wszystkich uszkodzeń, nim skończy się tlen, no to oczywiście będzie trzeba rozpocząć misję od początku. Tam, gdzie wyświetla się ta lewa strzałka w lewym dolnym rogu obecnie, pokazuje nam miejsce, w którym możemy zatankować tlen. Więc jeżeli widzicie, że może wam tego tlenu nie starczyć, no to warto podjechać, podtankować tlen i wtedy zająć się resztą naprawy. No i po zebraniu wszystkiego, po naprawieniu <clears throat> tutaj tej części stacji, no będziemy musieli się od tego odłączyć, jak widzicie, i podlecieć do jakiegoś tam innego elementu, innej części bazy w kosmosie, żeby ostatecznie się stąd wydostać. I tutaj właśnie chciałem to powiedzieć. I tutaj latanie tym statkiem no nie jest najprostsze, bo jak widać dookoła lata mnóstwo porozwalanych wcześniej części. Gdzieś one tam sobie bezwładnie fruwają. No i trzeba uważać, żeby w żadną nie przewalić, a dodatkowo trzeba uważać, żeby żadna w nas nie przewaliła. Więc będzie trzeba tutaj umiejętnie tym statkiem manewrować, żeby to wszystko omijać. Na razie wygląda to dosyć prosto, ale zaraz z tego co pamiętam tam się pojawi więcej tych latających elementów. Tego jeszcze tak mocno nie widać, bo jesteśmy mocno oddaleni. I tu już się zaczyna troszeczkę zamieszanie. No i niestety nie udało się. No dobra, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. No gra niestety do najdłuższych nie należy, jak widzicie zresztą na filmiku. No ale tak naprawdę jest to tylko reklamówka tego filmu, o którym wspomniałem wcześniej. A mimo wszystko warto ją ściągnąć, bo jest bardzo fajnie zrobiona graficznie. No i generalnie pomysł jest tak naprawdę dobry. Szkoda tylko, że wykorzystano to tylko w celu zareklamowania filmu, a nie rozwinięto tego jakoś mocniej. I nie dodano jakichś większych misji, dłuższej możliwości pogrania. No ale tak czy inaczej warto, myślę, żebyście się z tym tytułem zapoznali, zwłaszcza że Gra jest nieodpłatna, dlatego nie żałujcie sobie, śmiało ściągajcie i dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach, czy to pod wpisem na stronie, czy to na YouTubie, a ewentualnie możecie też zawsze napisać coś na facebookowej stronie games4android.pl. Dobra, to tyle. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia przy okazji następnego filmu. Pozdrawiam, cześć.